Znajdujemy się w fabryce wyrobów ceramicznych Sanitek Koło we Włocławku. Za chwilę zobaczycie, jak z takiego materiału powstaje nowoczesny produkt.
Zakład Produktów Ceramicznych we Włocławku to dwie niezależne linie produkcyjne wykorzystujące technologię Vitreous China i Fine Fire Clay. Technologia FFC poprzez zastosowanie specjalnego składu surowców oraz unikalnych procesów napełniania i wypalania pozwala na produkcję ceramiki o gabarytach przekraczających 100 cm, takich jak umywalki ze zintegrowanym blatem czy brodziki ceramiczne. Poza wyrobami ceramicznymi w swoich fabrykach w Ozorkowie i Dymerze na Ukrainie Koło produkuje również wyroby akrylowe, wanny oraz brodziki.
Jesteśmy na początku procesu. W tych wielkich młynach za mną mieszane są wszystkie składniki, z których powstanie gotowa masa. Po wielu godzinach mielenia trafia ona na specjalne sita. Są one tak gęste, że na 1 cm kwadratowy przypada 200 oczek. Wszystko po to, aby uzyskana masa była jak najbardziej jednolita.
Ceramika łazienkowa należy do ceramiki szlachetnej. Jest ona otrzymywana z wysokogatunkowych glin, skaleni, kwarcytów i kaolinów. W początkowym procesie, po przejściu rygorystycznych badań jakościowych, składniki są ze sobą mieszane w młynach kulowych. Aby zagwarantować najwyższą jakość i czystość finalnego produktu, wymieszane surowce przepływają przez zespół sit wibracyjnych oraz filtrów magnetycznych. Wyprodukowane z tak przygotowanej masy produkty wytrzymują obciążenia statyczne rzędu 400 kg.
Równolegle z produkcją masy przygotowywane jest szkliwo. To jego jakość decyduje o wyglądzie i odporności produktów. Dlatego właśnie ten proces jest tak czasochłonny.
Przygotowanie szkliwa to ważny element całego procesu. Dzięki odpowiednim surowcom, stałemu nadzorowi laboratoryjnemu oraz precyzyjnemu oczyszczaniu masy szkliwierskiej powstaje wyjątkowo odporne szkliwo, którego nie zniszczy żadna substancja chemiczna powszechnie używana w domu. Potwierdzeniem tego jest udzielana przez Koło 7-letnia gwarancja na produkty ceramiczne.
Tutaj technologia łączy się ze sztuką. W tym miejscu przez kilka miesięcy powstają matryce, z których odlewane są gipsowe formy. Właśnie te formy trafią na linię produkcyjną, gdzie zostaną wypełnione masą.
Zanim powstanie nowy brodzik czy miska ustępowa, trwa wielomiesięczny proces projektowania, modelowania i przygotowywania prototypowych matryc, tzw. form matek. To z nich będą wykonywane gipsowe odlewy służące do produkcji wyrobów. Zarówno projektanci, jak i modelarze muszą przewidzieć wszelkie technologiczne niuanse, aby w ostatecznym procesie wyprodukować formę matkę zapewniającą 100% powtarzalność gipsowych odlewów. Gotowe formy matki zalewane są masą gipsową. Po związaniu gipsu formy wyciągane są z matrycy i przekazywane do suszenia. Gipsowe odlewy ustawiane są na ławach odlewniczych i wypełniane przygotowaną wcześniej masą. Każdego dnia wykonywane są jedynie dwa napełnienia, co pozwala utrzymać optymalne parametry form gipsowych. W końcowej fazie procesu do formy wtłaczane jest powietrze. Cały proces odbywa się automatycznie. Po otwarciu form trafiają one do specjalistycznego urządzenia umożliwiającego wyjęcie surowego, jeszcze miękkiego produktu. Teraz przychodzi czas na obróbkę ręczną. Wycinane są otwory i wklejane elementy dodatkowe, np. specjalny ceramiczny język w miskach sedesowych, który decyduje o właściwym ukierunkowaniu strumienia wody podczas spłukiwania. Delikatnie wygładzana jest również powierzchnia odlewu, tak by nie naruszyć struktury masy. Te czynności wykonują jedynie wysoko wykwalifikowani pracownicy.
Tutaj zaczyna robić się gorąco. W temperaturze sięgającej 120 stopni Celsjusza produkty suszą się prawie dobę.
Suszenie produktów przebiega w dwóch etapach. Wstępnie produkty są podsuszane na halach, gdzie utrzymywane są stałe wartości temperatury i wilgotności powietrza. Właściwe suszenie odbywa się w suszarniach komorowych. Przez wiele godzin wyroby suszone są w temperaturze dochodzącej do 120 stopni Celsjusza, dzięki czemu tracą resztki wody, nabierają odporności mechanicznej i stają się gotowe do szkliwienia oraz wypalenia.
Dzięki technologii, która jest unikalna na skalę europejską, jesteśmy w stanie wytworzyć produkty wielkogabarytowe, tak jak ten brodzik. Jest bardzo ciężki, dlatego trafi na specjalną linię robotów szkliwierskich. Lżejsze produkty są szkliwione metodą tradycyjną przez wykwalifikowanych pracowników. Szkolenie takiego pracownika trwa ponad 9 miesięcy.
Opuszczające suszarnię produkty są dokładnie kontrolowane i oceniane przez sortowaczy wyrobów surowych. Jedynie wyroby o najwyższej jakości są dopuszczane do dalszego procesu szkliwienia.
Surowy, wysuszony odlew powlekany jest warstwą szkliwa o grubości 0,5 do 0,7 nanometra. Zostanie ona utwardzona w trakcie wypału i stworzy na powierzchni wyrobów niezwykle twardą, szklaną warstwę. Szkliwo nie tylko nadaje gładkość powierzchni, umożliwiając jej łatwe utrzymanie w czystości, lecz również uszczelnia i zabezpiecza ceramikę przed kontaktem z wodą i zanieczyszczeniami. To znacząco wydłuża okres jej użytkowania. Produkty Sanitec Koło pokrywane są szkliwem w kolorze biel alpejska. Taki odcień idealnie komponuje się z innymi wyrobami montowanymi w pomieszczeniach sanitarnych. Wymusza jednak znacznie większą gładkość powierzchni niż szkliwa o odcieniu bieli zimnej lub klinicznej, ponieważ optycznie nie maskuje jej wad.
Ceramika pochodzi od greckiego słowa keramos, co znaczy czynione w ogniu. W piecu o długości 100 metrów przez najbliższe 24 godziny ceramika nabierze ostatecznego kształtu.
Pokryte szkliwem produkty trafiają na specjalne wózki, które kierowane są automatycznie do pieca. Ma on długość około 100 metrów i podzielony jest na trzy strefy główne. Praca pieca sterowana jest automatycznie zgodnie z zaprogramowaną krzywą wypału. W czasie wypału odlew ceramiczny uzyskuje ostateczną twardość, łącząc się trwale ze szkliwem, które nabiera idealnej gładkości i końcowego blasku.
Dokonaliśmy właśnie niemożliwego. Zaangażowaliśmy cztery żywioły i stworzyliśmy produkt doskonały.
Po wyjściu z pieca rozpoczyna się sortowanie produktów. Kontrolerzy sprawdzają szczegółowo wszystkie wyroby i oklejają ceramikę etykietami produktowymi. Po uzyskaniu pozytywnej ekspertyzy palety z gotowymi wyrobami zabierane są do magazynu, gdzie oczekują na transport do ostatecznego odbiorcy. Zawsze jeden cel. Produkt o najwyższej jakości.